Witam wszystkich, z tej strony sudokamil. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego materiału. Tym razem ponownie Sudoku na żywo, seria, w której rozwiązuję planszę Sudoku klasycznego. I dzisiaj zgodnie z zapowiedzią przygotowałem drugą planszę treningową pod technikę W-wing, o której była mowa w ostatnim odcinku poradnika do Sudoku. Jeśli tej techniki jeszcze nie kojarzysz, nie widziałeś tego odcinka, to zachęcam Cię do obejrzenia wpierw tego materiału poświęconego tej technice. Link do niego znajdziesz w opisie pod tym filmem. Również w opisie umieściłem link do tej planszy, także jeżeli byś chciał tutaj przetestować swoją umiejętność dostrzegania W-wingów, to zachęcam Cię do samodzielnego zmierzenia się z tą planszą. Link do niej również jest w opisie. Tych W-wingów chyba będzie troszeczkę więcej niż było ostatnio, także mam nadzieję, że będzie trochę ciekawiej. Ja w takim razie stracuję swój czas i mówię zwyczajem, rozwiążmy kolejne sudoku. I podobnie jak poprzednio, zaczniemy od znalezienia jakichś tutaj darmowych cyferek, które nam tutaj kryją się na tej planszy. Skupiamy się na tych cyfrach, które pojawiają się najczęściej, ewentualnie po prostu patrzymy, skanujemy od jeden do dziewięciu. Tak ostatnio zacząłem robić i przyznam, że to nawet jest fajne. I już wiem, że jedynka w tym bloku jest jednym z tych dwóch pól na przykład. Jeśli chodzi o jedynki, to chyba wszystko. Dwójki mamy, o, dwójki w jednym z, w jednym z tych dwóch pól jest dwójka. Wreszcie jakiś kąt. Trójka jest na dole i tu nie może być. No to trójka jest tu. Ok. Dużo trójek na tej planszy. Te dwie trójki plus ta trójka mówią, że w jednym z tych dwóch pól jest trójka. I z drugiej strony analogiczna sytuacja w jednym z tych dwóch pól. Czwórka teraz w jednym z tych dwóch pól. Chyba to tyle. Piątki. Hmm. Tu jeszcze jest jakaś piątka. No jakoś niespecjalnie. Szóstka teraz musi być na dole w jednym z tych dwóch pól. O, teraz w tym bloku. Szóstka musi być w lewej kolumnie, ale nie na dole, czyli na górze. I teraz te dwie szóstki patrzą na to i plus na te dwa pola, plus jeszcze to, to tu, tu jest szóstka. I teraz zniknęła jedna narożna trójka, więc druga musi być prawdziwa. I teraz przez to ta trójka musi być prawdziwa, a nie ta. Wszystkie trójki mamy. Teraz te dwie szóstki, szóstka jeden z tych dwóch pól, ale nie mogę mieć szóstki tu, więc jest tu. I w takim razie ta narożna szóstka mi znika, czyli druga jest prawdziwa. I jedna czwórka narożna mi zniknęła, więc druga musi być też prawdziwa. Wszystkie szóstki? Wszystkie szóstki. Wow, super. Wszystkie trójki, wszystkie szóstki na moje oko. E, dobrze, siódemka w jednym z tych dwóch pól.
Ósemka. Wyklucza taki obszar L, czyli w jednym z tych dwóch pól jest ósemka. I ta, ta ósemka wyklucza te dwa pola, czyli w jednym z tych dwóch pól. I tutaj gdzieś jest ósemka, no nie tu, więc musi być w tym polu. I teraz dziewięć jeszcze nam zostało do przeskanowania. Jedna dziewiątka, niezbyt fajnie. To teraz popatrzmy, gdzie brakuje mało cyfr. Tu jeden, dwa, siedem brakuje. Nie może być tu jeden, czy jest dwa, siedem. A tu muszę chyba wszystko wpisać grzecznie. Teraz tu brakuje tych, tylko trzech cyfr. jeden, dwa, dziewięć. Nie może być jeden. Tu wszystko trzeba wpisać i tu trzeba wszystko wpisać. Teraz tu cztery, osiem i dziewięć. Nie może być tu osiem, czyli jest cztery, dziewięć. Tu ani czwórki, ani dziewiątki. Tu jest osiem. Nice. Tu znika ósemka. I ta narożna ósemka jest nieprawdziwa, więc druga musi być prawdziwa i to jest akurat tutaj. I teraz zobaczcie, co się stanie. Tak, to cztery. No bo zostały nam dwie narożne cyfry pojedyncze, więc one muszą być prawdziwe na mocy techniki Snydera. Czyli tu jest siódemka, a tu jest jedynka. Super. Tutaj więc brakuje cztery, dziewięć do wpisania. Mhm. Teraz tu brakuje pięć, siedem, dziewięć. Tu nie może być piątki, a tu nie może być siódemki. A tu muszę wpisać wszystko. I tu brakuje w wierszu też trzech cyfr pięć, siedem, dziewięć. Tu nie może być jeden, jest pięć, dziewięć. dwa, cztery, pięć, dziewięć. Nie będę tego wpisywać. Nie mam pomocy z kolumn. Wpisywanie czterech kandydatów raczej dzisiaj nie będzie pomocne. Teraz tu dwa, osiem, dziewięć. Tu nie może być osiem. Tu wszystko trzeba wpisać, a tu nie może być osiem. <laughs> Czyli tu jest osiem w, tej, w tym wierszu. Jasne. Teraz, o, ósemki, właśnie. Tu musi być ósemka i teraz te dwie ósemki plus te dwie ósemki dają mi to pole. Mamy wszystkie ósemki na planszy. Super. Fantastycznie. Coś jeszcze takiego może do wpisania się znajdzie. No, są jeszcze kolumny, gdzie brakuje czterech cyfr, na przykład tu dwa, cztery, pięć, dziewięć, dwa, cztery, pięć, tu, no nie, lipa. A tu jeden, dwa, cztery, dziewięć. Tu jest dwa, cztery lub dziewięć, a tu jeden, dwa lub cztery. Czyli jedynka jest w jednym z tych dwóch pól w ramach kolumny i jednocześnie w ramach bloku. To się może przydać przy jakimś silnym połączeniu. Tu cztery, osiem, cztery, pięć i dziewięć w tej kolumnie. Dobra. Tu nie może być dziewięć, czy tu jest cztery lub pięć, a tu no trzeba wszystko pisać.
Mhm. No już tutaj jakieś pary się powtarzają. Pytanie jest tylko takie, czy znajdziemy silne połączenie. Jeśli tak, no to oczywiście fantastycznie, ale przyznam, że na razie nie widzę silnego połączenia, które połączyło nam te pola. Niestety. Tu dwa, pięć, siedem. No wszystko wpiszmy na razie. Piątka jest w jednym z tych dwóch pól. No ja to zapiszę sobie. Się może przydać. Przywią- Znowu przy tych silnych połączeniach się może przydać. Też w sumie dwa, dziewięć się powtarza. Hmm. No nie widzę silnego połączenia jeszcze. Nie widzę. Tu jeden, dwa, siedem, dziewięć. Hmm. dwa, pięć, siedem, dziewięć. Dużo tego. A tu dwa, cztery, pięć, siedem, dziewięć. O panie. Dużo. A, gdzie jest jedynka w tej kolumnie? Dlaczego ja tu wpisałem dwójkę? Przepraszam. O, ślepy Kamil. <laughs> Oczywiście. E, tu nie może być dwójki, przepraszam. To musi być dziewięć w takim razie. Tu jest dwa. No. Oj, tu jest dziewięć w takim razie. pięć, siedem, pięć. No, panie. <laughs> I tu jest jeden. Oj, naprawdę. Takich rzeczy nie zauważyłem. No, przepraszam. To to jest w takim razie dwa, siedem jeszcze do uzupełnienia. Okej, dużo się wydarzyło. Tu cztery, pięć, dziewięć do wpisania. No i gdzie jest dwójka w kolumnie? No, musi być tu. Czyli stąd dwójka mi znika. Tu nie może być dwójki. Teraz, o, a gdzie jest piątka teraz w tym wierszu? Bo tu nie mogę mieć, tu nie mogę mieć, ani tu, więc piątka jest tu. Znika piątka. Tu jest jeden, cztery, siedem w ogóle w ramach wiersza. Wydawało mi się, że już widziałem W-winga, ale chyba kłamałem trochę. No nic. Nic, nic. Będziemy dalej szukać. Teraz dwa, cztery, siedem, dziewięć. O, wpiszmy tu już dwa, cztery, dziewięć, już niech będzie. Tu nic nie wiem, a tu też nic nie wiem. Hmm.
dwa, siedem się powtarza. Tutaj i tutaj. Jakieś silne połączenie. O, jest! Bo gdzie jest siódemka w ogóle w tej kolumnie? Z jednym z tych dwóch pól. Ok, wpiszę wszystko, już dwa, cztery, siedem, dziewięć. Teraz zobaczcie. Mamy to dwa, siedem. To się powtarza. I teraz silne połączenie nastąpi na kandydacie siedem, ponieważ on jest w jednym z tych dwóch pól w ramach tej kolumny. I teraz jaka jest idea? Jeżeli tu jest siedem, to tu jest dwa, jeżeli tu jest siedem, to tu jest dwa. Czyli zawsze w jednym z tych dwóch pól jest dwójka, więc możemy dokonać eliminacji na dwójce w polach widocznych przez te oba dwa pomarańczowe pola. W tym wypadku były to te trzy pola by nas interesowały. Czyli z nich możemy usunąć kandydata dwa. No i znowu to może przypominać Skyscrapera. Eliminację zrobimy na, na, sióde, na dwójce. No tylko problem jest taki, że tu już się dwójka powtarza, więc to już nie jest skyscraper na pewno. Także, no a jeszcze na tak co więcej, tu też może być dwójka. Także to nie jest skyscraper. Znowu, to jest niby na kształt, ale nie, to wcale nie jest to samo. Także z niech stąd możemy usunąć kandydata dwa, bo on zawsze jest jeden z tych dwóch pól. Czyli tutaj eliminujemy dwójki. I teraz zobaczcie, w takim razie w tej kolumnie dwójka musi być tu. Ok, znikaj dwójko. I dwójka też musi być tu. Ok, to jest dosyć ciekawe, bo według tej techniki W-wing dwójka jest, była w jednym z tych dwóch pól, ale to wcale nie oznacza, że dwójka nie może być w obu polach jednocześnie. Tak jakby nie wyklucza to tej możliwości. No i to jest w tym wypadku rozwiązaliśmy ten problem, tylko no wyszło, że w obu polach naraz była dwójka. Tak się może zdarzyć. Wiemy na pewno natomiast z tej logiki, że w jednym z tych dwóch pomarańczowych pól miała być dwójka. To, że jest w dwóch, to jakoś nie przeszkadza. Dobra, usuwam kolorki, one są już niepotrzebne na razie. I lecimy dalej. Lecimy dalej, szukamy jakichś tutaj może jeszcze technik, które się ukrywają. Teraz swoją drogą dwójka w tym bloku jest jeden z tych dwóch pól i ta dwójka kasuje stąd dwójkę na pewno. I jednym z tych dwóch pól jest dwójka w ramach bloku. Ok, szukamy, wydaje mi się dalej tych W-wingów. Nie przewidywałem tutaj raczej innych technik. Znowu jakiś par, które się powtarzają, najlepiej szukać. No cztery dziewięć nam się tu wielokrotnie powtarza na tej planszy, no aż tutaj sugeruję to, żeby na tym zbudować nasz W-wing. Ale przyznam, że nie widzę, jak to zrobić.
A może zanim to, to w tym bloku, bo gdzie jest piątka. Jeden z tych trzech pól, ale te dwie piątki wykluczają to, te pola, czyli piątka jest tu. Wszystkie piątki? E, nie, bo tutaj taki krzyżyk, taki. Tego nie rozwiążemy na razie. Ale jesteśmy blisko. Ok. Hmm, no to dosyć ciekawa sytuacja. jeden, cztery, siedem, dziewięć. O panie. No, wpiszesz to wszystko. O, teraz dwójka w tej kolumnie. No tu nie mogę już mieć dwójek, tu też nie mogę mieć dwójki i tu nie mogę mieć dwójki. Dwójka jest tu. I stąd znika mi dwójka. Tu w ogóle jest cztery, pięć, siedem, dziewięć, czyli nie może być pięć ani siedem. O, czyli tu jest cztery lub dziewięć. No to teraz to już coś musi na tych cztery, dziewięć. Nie ma mowy, żeby nic tutaj nie było. Ok, mogę wam pokazać to, chociaż no, no nie jest to takie, powiedziałbym, najlepsze, bowiem no mamy niby te pary się powtarzają i mamy wiązanie, silne wią- połączenie, no w zasadzie jak kto woli. Na przykład na dziewiątkach możemy tutaj połączenie zrobić, bo dziewiątka jest jednym z tych dwóch pól w ramach kolumny. No i jedyny problem jest tylko taki, że pola widoczne przez te oba, no one są już zajęte. Także ten W-wing nam nic nie da niestety. A szkoda. E, można było też zrobić tutaj połączenie na czwórkach i wtedy dokonywać eliminacji na dziewiątkach, no to znowu jest ten sam problem. Znowu te pola są już zajęte. Także niestety przykład pustego W-wingu. Szkoda. Szkoda. No dobra, tu jeden, dwa, cztery, dziewięć nie może być dwa. Czyli tu jest jeden, cztery, dziewięć. A tutaj jeden, cztery, siedem, dziewięć, bo tu na kolumnę patrzę, muszę wszystko wpisać. Ok. Udało mi się wszystko wpisać. O, oj, gdzie jest siódemka w tym bloku? Ajajaj. W jednym z tych dwóch pól. I przez to teraz tu już nie mogę mieć siódemki. Czyli tu jest pięć, a tu jest siedem. Czyli stąd znika mi pięć. pięć jest tu w takim razie. Dobra. Kolejne cztery, dziewięć na horyzoncie. No, wreszcie. Kolejne cztery, dziewięć. Wyjaśnia tutaj chyba nam y, sytuację. Bowiem y, na taki wzór patrzę. Jak to, jak to zauważyłem? No mamy te pary cztery dziewięć się powtarzają. I co więcej, rozważamy teraz tutaj. Mamy czwórkę, zarówno czwórkę, jak i dziewiątkę. W jednym z tych dwóch pól w obrębie bloku. No i teraz jaka jest idea? Patrzymy na pola widoczne przez te oba. No to pole już jest zajęte, ale tu, tu mogę usunąć zarówno czwórkę, jak i dziewiątkę. Takie jest moje twierdzenie. Dlaczego? No zobaczmy.
Jeżeli tu byłaby czwórka, tu byłaby dziewiątka. Jeżeli tu byłaby czwórka, to byłaby dziewiątka. Czyli w jednym z tych dwóch pól jest zawsze dziewiątka, stąd dziewiątka znika. Ale mogę tutaj wziąć przecież też dziewiątkę. Jeżeli tu byłaby dziewiątka, to byłaby czwórka. Jeżeli tu byłaby dziewiątka, to tu byłaby czwórka. Czyli znowu w jednym z tych dwóch pól jest czwórka, no więc stąd mogę też usunąć czwórkę. Także jak są takie pary, które się powtarzają wszędzie, to na ogół, to warto się upewnić, ale na ogół można usunąć obu kandydatów jednocześnie. Także to taki jest wyjątkowy przypadek, kiedy te wszystkie pary są, są takie same po prostu. No dobra, także ja już te kolorki pousuwam. Czyli tu zostało nam jeden siedem w zasadzie. Oj, tutaj też się te pary niby powtarzają. Może poszukamy jakiegoś silnego połączenia. Aha, już widzę. Bowiem nie na to patrzę. Na to patrzę. I teraz silne połączenie na jednym z kandydatów. No to tutaj zauważyłem. Ok, jak w zasadzie można to na dwa sposoby zrobić. Pokażę oba, tak dla zupełności. Jeden sposób, który ja zauważyłem, to że w tym wierszu siódemka jest w jednym z tych dwóch pól. Czyli tutaj zaznaczamy to połączenie. No i teraz idea jest taka, że jak tu jest siódemka, to tu jest jedynka, jak tu jest siódemka, to tu jest jedynka, czyli zawsze w jednym z tych dwóch pól jest pomarańczowych jest kandydat jeden, no to mogę go usunąć z pól widocznych przez te oba pomarańczowe pola. To pole już jest zajęte, ale to pole nie jest zajęte jeszcze. I z niego mogę usunąć kandydata jeden. Natomiast można było to silne połączenie też uzyskać patrząc na kolumnę. I też zauważ-, zauważając, że siódemka jest jednym z tych dwóch pól, no i logiczna logika, czyli znowu jak tu jest siedem, to tu jest jeden, jak tu jest siedem, to tu jest jeden, no więc znowu mogę usunąć tutaj kandydata jeden. I zobaczcie, także kończąc, kończąc tę myśl, pokazuje to, że W-wing czasem można uzyskać na kilka różnych sposobów, niekoniecznie zawsze ten, ten jeden jakby. I teraz zobaczcie, pytanie teraz dobre, gdzie jest jedynka w tym wierszu? No w tych trzech polach już nie może być, nie ma jako kandydata, to w takim razie musi być tu. A tu w takim razie jest siedem. I stąd znika siedem. Czyli w tym bloku siódemka jest w jednym z tych dwóch pól. Dobra. O, piękny, bardzo ładny też kolejny W-wing, super. Bo ja chciałem jakoś wykorzystać to jeden cztery, bo ono nam tworzy automatycznie silne połączenie, no bo jedynka i czwórka musi być w jednym z tych dwóch pól wiersza, to jest para. No i teraz szukałem jakichś dwóch pól, które zawierają właśnie dwóch takich samych kandydatów i które są właśnie, które widoczne są właśnie przez te dwa pola. I pierwszy mój strzał to byli, to byli ci dwaj panowie tutaj.
No bo tutaj każdy z typu niebieski widzi to ten pomarańczowy. Tylko problem jest taki, że pola widoczne przez te oba pomarańczowe, no to są zajęte, więc to był zły strzał. To było pudło. Więc postanowiłem popatrzeć na inną parę. No i w tym wypadku zauważyłem tą parę. I teraz jaka jest idea? Patrzymy na czwórkę. Jeżeli tu jest czwórka, to tu jest dziewiątka. Jak tu jest czwórka, to tu jest dziewiątka. Czyli zawsze w jednym z tych dwóch pomarańczowych pól jest kandydat dziewięć. Czyli mogę go usunąć z, pol, z pól widocznych przez te oba dwa pomarańczowe pola. Czyli w tym wypadku te dwa pola mnie interesują. I z niej mogę usunąć kandydata dziewięć. No to to uczynimy. No i teraz w takim razie tu mamy już czwórkę do wpisania, a tu mamy... A tu jeszcze nic nie ma. Ale tu wiemy, że jest w takim razie dziewięć i tu jest dziewięć i tu jest dziewięć. No i znowu dostaliśmy, że w obu pomarańczowych polach miała być dziewiątka. To nie ma znaczenia. Na podstawie logiki W-wing wiemy, że w jednym z tych dwóch pól jest dziewiątka, ale może się zdarzyć, że są oba. Oba pola mogą mieć dziewiątkę. Nie ma tutaj to znaczenia, nie ma problemu. Ok, także najważniejsza była oczywiście tylko ta eliminacja tego kandydata cztery z tych dwóch różowych pól. To było jakby, jakby yy, najważniejsze. Yy, przepraszam, kandydata dziewięć. Bo kandydata dziewięć usuwałem jeszcze raz. Dlaczego? No bo jak tu jest cztery, to tu jest dziewięć, jak tu jest cztery, to tu jest dziewięć. Czyli w jednym z tych dwóch pól zawsze jest dziewiątka. No to mogę usunąć dziewiątkę z pól widocznych przez te oba dwa pola. Tak, więc dlatego usunąłem dziewiątkę. Tu jest cztery, dziewięć i tu jest dziewięć i tu jest dziewięć. Dobra. E, usuwamy teraz te kolorki. No i patrzymy, co nam dały te eliminacje. Tu już jest jeden, cztery, jeden. Znika jedynka. Znika nam, dziewiątki nam znikają. I teraz jedynka w tym, tej kolumnie musi być tu. I tu jest siedem. Tu jest, jest cztery, siedem. Tu znika siedem. A, oczywiście tu jest dziewięć, cztery, dziewięć, cztery, dwa, dziewięć, dwa i cztery. Okej, wow, przyznam, że plansza nawet chyba trochę prostsza względem tej poprzedniej. Może mi się tylko wydaje. Ale w każdym razie również tutaj ciekawe były tutaj obserwacje. Znowu tutaj fajny, fajny trening, przykłady jakichś tutaj W-wingów, które wyglądają jak inne techniki. Czasem się może tak się zdarzyć, ale, ale na ogół te W-wingi jednak są trochę inne niż te jakieś tam skyscrapery czy inne techniki. Ok, mam nadzieję, że udało Ci się tę planszę rozwiązać. Mam nadzieję, że również miałeś tutaj frajdę przy rozwiązywaniu, przy trenowaniu tej techniki. Mam nadzieję, że udało Ci się zmierzyć z tą planszą sukcesem.
Tymczasem zachęcam Cię do oceny tego materiału, do komentowania. No i jeśli jesteś na bieżąco z tym kanałem, to zachęcam również do jego subskrypcji. Tymczasem powoli się z Wami żegnam. Życzę powodzenia w tutaj dalszym rozwijaniu tej techniki W-wing. Wszystkiego dobrego i mówię do usłyszenia w kolejnym materiale poświęconemu sudoku. Pozdrawiam.